Magda Adamowicz, dobry wieczór. Po chwilowym ochłodzeniu teraz w pogodzie czeka nas powtórka ze świąt. Zrobi się więc nietypowo ciepło, bo na termometrach nawet 28 stopni, ale wraz ze zwrotnikowym powietrzem do Polski napłynie też kolejna porcja saharyjskiego pyłu, a więc przyćmi on nieco to słoneczne niebo. Zobaczmy w takim razie, z czego to wszystko wynika. Polska znajduje się teraz pod wpływem układu barycznego niskiego ciśnienia, który swoje centrum ma nad Irlandią i wraz z tymi niżami wędrują do Polski i w głąb naszego kontynentu również kolejne fronty atmosferyczne. Dlatego w ciągu najbliższej doby spodziewamy się przelotnych opadów deszczu, ale jednocześnie do Polski cały czas zaczyna dopływać teraz ciepłe, ale jednocześnie wilgotne powietrze wprost z południowego zachodu. Dlatego na termometrach zobaczymy nawet 19 stopni, ale to dopiero początek tego, co nas czeka, bo później zacznie do nas płynąć masa zwrotnikowego powietrza. Ta noc z frontem atmosferycznym, który będzie przechodził od zachodu na wschód, obejmując cały kraj, przynosząc nam tym samym opady deszczu. Nawet do 15 litrów wody na metr kwadratowy. Na termometrach od 5 stopni na Suwalszczyźnie przez 9 stopni w centrum. Najcieplej będzie na południu. Wrocław i Rzeszów to 10 stopni. Uwaga jednak na silniejszy wiatr w porywach do 80 km na godzinę. W ciągu dnia wiatr nieco się uspokoi, będzie wiało do 50 km na godzinę. Jedna strefa opadów odsunie się już na wschód, ale za nią napłynie kolejna od zachodu. I to właśnie w tych regionach, czyli na wschodzie i na zachodzie, może nieco i przelotnie popadać. Zachmurzenie zmienne, na termometrach już nieco wyższe wartości, 12 stopni Suwałki, 16 Warszawa, 17 Łódź, a najcieplej będzie na południowym zachodzie. Zielona Góra i Wrocław to nawet 19 stopni, ale z każdym dniem będzie jeszcze cieplej i jeszcze przyjemniej. Szczególnie dobrze zapowiada się ten weekend. Na termometrach od 14 do 21 stopni w sobotę, a w niedzielę nawet do 28 stopni. Jeśli deszcz, to tylko na północnym wschodzie. Podobnie w poniedziałek 25 i 26 stopni, a we wtorek opady deszczu tylko na zachodzie, ale wciąż bardzo wysokie wartości na termometrach. O pogodzie to wszystko. Dziękuję. Dobrego wieczoru. Magda Adamowicz, dobry wieczór. Kwiecień plecień najpierw przyniósł nam ochłodzenie, a teraz z powrotem do Polski zaczną płynąć zwrotnikowe masy powietrza. W związku z tym zawrotne wartości na termometrach, bo nawet 28 stopni. Ale ta masa powietrza zepchnie ze sobą również pył z nad Sahary, więc znowu niebo nieco bardziej się zachmurzy, można tak powiedzieć.
I słońce będzie nieco przyćmione. Ta noc jednak z frontem atmosferycznym i przelotnymi opadami deszczu w całym kraju. Najwięcej deszczu spadnie na północy kraju, bo tutaj do 15 litrów wody na metr kwadratowy. Duże zachmurzenie na wschodzie, w pozostałych regionach przejaśnienia, a na termometrach już zdecydowanie wyższe wartości niż jeszcze tej minionej nocy, bo od 5 stopni na Suwalszczyźnie maksymalnie do 10 stopni we Wrocławiu i w Rzeszowie. Uważajmy jednak na silniejsze porywy wiatru, nawet do 80 km na godzinę. A taki wiatr prognozujemy na północy. W ciągu dnia wiatr nieco się uspokoi do 50 km na godzinę, a strefa frontu atmosferycznego odsunie się na wschód i jeszcze w pierwszej części dnia właśnie tam przyniesie przelotne opady deszczu, ale później po południu popada również na zachodzie, bo tutaj nasunie się kolejny front atmosferyczny, w związku z tym tutaj właśnie niebo bardziej się zachmurzy i popada deszcz. Zachmurzenie poza tym będzie zmienne, a więc będą też momenty ze słońcem. Na termometrach coraz wyższe wartości. 12 stopni Suwałki, 16 stopni Warszawa i Lublin, 17 stopni w Łodzi. Najcieplej będzie we Wrocławiu i w Zielonej Górze, tutaj nawet 19 stopni. Wiatr do 50 km na godzinę, ciśnienie waha się na barometrach w Warszawie 1002 hektopaskale, a piątek to taki przedsmak.
Dołączyła do nas Magda Adamowicz. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kiedy będzie ciepło?
No, kwiecień plecień na początku przyniósł nam lekkie ochłodzenie, a teraz już nawet nie wiosna, ale lato zaczyna się w pogodzie, bo temperatura wzrośnie nawet do 28 stopni. To wszystko za sprawą zwrotnikowych mas powietrza, które już powoli do nas dopływają, bo na termometrach w nocy 10 stopni we Wrocławiu, 9 stopni w Łodzi i 5 stopni w Suwałkach, ale już przechodzi nad Polską front atmosferyczny przynoszący nam opady deszczu. I w ciągu dnia będzie przesuwał się dalej na wschód. To właśnie tutaj w pierwszej części dnia jeszcze popada, a po południu kolejny front atmosferyczny i kolejne opady na zachodzie i na północnym zachodzie. Z każdym dniem będzie jednak cieplej. Na termometrach od 12 nawet do 19 stopni. To w piątek. W sobotę z kolei już 21 stopni prognozujemy we Wrocławiu, 20 stopni w centrum, a 14 na Suwalszczyźnie. Jeśli opady deszczu, to już tylko na północy i na północnym wschodzie kraju. No ale zobaczmy niedzielę, bo to jest chyba to, na co wszyscy czekamy. Choć warto zaznaczyć, że taka pogoda nie jest typowa dla początku kwietnia. Raczej przypomina lipiec, bo we Wrocławiu nawet 28 stopni w cieniu, 25 stopni w Łodzi, a 20 na Suwalszczyźnie. I wszędzie tylko słońce, dużo pogodnego nieba, więc warto ten weekend dobrze sobie zaplanować, najlepiej na świeżym powietrzu.
Upalną pogodę prognozuje dzisiaj dla Państwa Magda Adamowicz. Bardzo Ci dziękuję i Państwu dziękuję za wspólny magazyn Dzień po dniu.
Dziękuję.
Do zobaczenia. Dobranoc.
Dobranoc.